Dzień dobry, naszym gościem jest pani poseł Beata Kempa. Pani poseł, cztery miesiące temu, drugiego grudnia w Katowicach gościła pani. Zakładaliśmy kluby Solidarnej Polski. Dzisiaj spotykamy się na pierwszym kongresie Solidarnej Polski. Jakie wrażenia po, po tej części oficjalnej, części wystąpień, z frekwencji, z wystąpień?
No tak, rzeczywiście to już nasze drugie spotkanie wspólne.
Tak, tak.
Bardzo się cieszę. Wielki zaszczyt, radość dla mnie było również jakby inicjować te działania w Państwa telewizji. Ale chcę powiedzieć tak, no wtedy były początki. Byliśmy e, bardzo też tacy może niepewni, nieśmiali, troszeczkę poranieni po tym, co się stało, po tym wyrzuceniu. Nie wiedzieliśmy, czy, czy to wszystko wyjdzie, czy jest w ogóle zapotrzebowanie w kraju na e, jeszcze jedną partię prawicy. Okazuje się, że jest, bo od tego czasu, od drugiego grudnia, objechaliśmy bardzo dużo miejscowości, i bardzo dużych, i mniejszych, i bardzo malutkich. Sondowaliśmy wszędzie i okazuje się, że jest zapotrzebowanie. Przede wszystkim ludzie chcą mieć nadzieję. Nadzieję na partię, która wygra wybory, która pomoże wygrać wybory polskiej prawicy, bo takiej nadziei już nie było. Nawet wiele osób nosiło się z zamiarem nie pójścia na wybory i to muszę, muszę powiedzieć osoby, które zawsze deklarowały pójście na wybory. No to byłby dramat dla Polski, dla polskiej demokracji. Dzisiaj możemy powiedzieć, że udało się. Oczywiście dużo pokory i dużo pracy przed nami, ale potrzebna nam była po tym sondażu, wielkim sondażu naszym wewnętrznym, no, potrzeba było już tego otwarcia formalnego, tak, formalnego otwarcia, bo nawet w sondażach czy sondażownie, które pytają, to tak naprawdę one nawet nie muszą pytać, bo nie ma takiego bytu formalnego, nie było przynajmniej do dzisiaj jak Solidarna Polska.
Sprawdzenie. Powiedzieć prawdę.
Dzisiaj to już staje się faktem, możemy złożyć dokumenty do sądu. Państwo dzisiaj podpisali taką wolę w wymagającej ilości głosów, tak jak trzeba do sądu rejestrowego i do pracy, działamy.
Także z, z nową nadzieją Solidarna Polska idzie w przyszłość. Jakie najbliższe zadania przed, przed Solidarną Polską?
Wielka, wielka praca, nie tylko w klubie parlamentarnym, bo tam składamy przede wszystkim odpowiednie projekty ustaw. Na przykład jednym z ostatnich projektów ustaw była ustawa o referendum, ponieważ widzieliśmy tą też szczególną aktywność na Śląsku, gdzie były zbierane podpisy pod akcją, wielką akcją Solidarności w sprawie emerytur. Tak, Solidarność ma bezwzględnie rację, że trzeba odwołać się do woli narodu w sytuacji, kiedy do wyborów poszło pięćdziesiąt procent Polaków, a więc władza została wybrana przez niewielki procent wyborców i nie ma jakby moralnego prawa do tego, żeby decydować tak głęboko o naszych losach, że w tej sytuacji trzeba odwołać się do, do woli wyborców, tym bardziej, że ta władza niczego takiego przed wyborami nie mówiła. Być może wynik wyborów byłby zupełnie inny, wtedy byśmy to uszanowali. Dlatego złożyliśmy projekt ustawy, to tak dla cieka- z, z, Dla ciekawości powiem, że, że jeżeli obywatele zbiorą podpisy w liczbie dziesięć procent uprawnionych do głosowania, dzisiaj to jest prawie dwa miliony osiemset do trzech milionów, w zależności oczywiście od sytuacji, głosów pod projektem ustawy czy projektem referendum konkretnie, to referendum musi się odbyć. Nie może być tak, że znowu wąska grupa, wąskie gardło zdławi taką, taką inicjatywę społeczną. I następna inicjatywa to jeśli jest projekt, inicjatywa społeczna, jeśli jest projekt podpisany przez wiele, wiele set tysięcy Polaków, to nie może być tak, że staje sobie jakiś poseł i mówi, żeby odrzucić taki projekt w pierwszym czytaniu. To jest brak szacunku dla ludzi. Trzeba ten elementarny szacunek władzy dla ludzi budzić i my to robimy.
Czyli najbliższe spotkanie trzydziestego razem z Solidarnością w obronie praw czy, czy mniejszej, czy niższej emerytury, czy emerytury do lat sześćdziesięciu pięciu, sześćdziesięciu dla kobiet, tak?
To wielka batalia i wielki test dla Donalda Tuska, przede wszystkim P S L u. Jeżeli nie zadecydują tą wąską grupą, to to będzie wyraz totalnej arogancji dla, no już dzisiaj powiedzieć można, olbrzymiej rzeszy, kilkumilionowej rzeszy Polaków. I tak naprawdę wtedy nawet wszyscy ci, którzy zaufali Platformie Obywatelskiej, będą mogli z czystym sumieniem już na nich nigdy nie zagłosować.
Czyli mamy dwa, jak gdyby takie obywatelskie stanowiska. Pierwsze Solidarności w obronie czy niższych emerytur i w obronie wolnych mediów dwudziestego pierwszego w obronie telewizji Trwam. Się spotykamy w Warszawie.
Tak, nie, tak, nie może być tak, bo to właśnie z szacunku dla ludzi Solidarności, ci, którzy przede wszystkim tych, którzy walczyli przed osiemdziesiątym dziewiątym roku, rokiem. Przecież jednym z naczelnych postulatów było, był pluralizm mediów, a nie jedynie słuszna telewizja, wolność mediów, wolność w tym obrocie medialnym, ale i też wszystkim my, Polacy, mamy prawo do równego traktowania i, i zakazu dyskryminacji ze względu chociażby na światopogląd czy religię i mamy wreszcie prawo do korzystania ze zdobyczy techniki i z tego, co państwo chce zafundować, czyli multiplex. Dlatego akurat tutaj kwestia telewizji Trwam i Fundacji Lux Veritatis i ich potraktowanie zupełnie naprawdę moim zdaniem z gruntu, bez żadnych kryteriów, to była decyzja taka stricte polityczna w mojej ocenie. My będziemy przeciwko temu protestować i zawsze przeciwko temu, jeżeli będzie się nam zakładać kaganiec na wolność. My mamy w genach wolność, zawsze tak było. Mimo iż byliśmy gnębieni, ciemiężeni, jednak gdzieś powstawaliśmy, nie udało się zdławić tej naszej, tego naszego zamiłowania do wolności. I tak teraz będzie, czy się to Donaldowi Tuskowi podoba, czy nie. W narodzie siła, trzeba być z ludźmi. Sondaże to są, to jest taki respirator dla tych, którzy nie chcą być wśród ludzi. Najlepsze jest to, co mówią ludzie. Dzisiejszy dzień pokazał, że przyjechało ich naprawdę mnóstwo. To przerosło moje najśmielsze oczekiwania. Myśmy naprawdę nie planowali, że, że aż tak, że taka będzie wola. Dzisiaj jest wielkie święto, wielkie zwycięstwo demokracji.
Nie, bardzo serdecznie dziękuję. Z nową nadzieją Solidarna Polska, pani poseł Beata Kempa. Bardzo serdecznie dziękuję bardzo.
Tak, nadzieja to słowo klucz. Warto o nim mówić.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję i pozdrawiam wszystkich serdecznie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.